Chodź bliżej. Pomożesz mi policzyć zęby. <laughs> Nie jesteś taki wielki. Jesteś zwykłą przekąską. Ble! Wiedziałeś, że w końcu cię dorwę. W tym pokoju nie ma miejsca dla nas dwóch. <laughs> Świeć latarką ile chcesz. I tak ci teraz nie pomoże.
Ty i ja będziemy tworzyć muzykę przez długi, długi czas. Słyszysz to? To słodki, słodki dźwięk twojej wiecznej ciszy. Hej, ścisz to, dobra? Kiedy ja tu jestem, grasz według moich zasad. Wybrałem piosenkę, a teraz ją zaśpiewam.
Nie zostaniesz oszczędzony. Cień się mnie boi. Jestem twoją słabością w cielesnej formie. Przybyłem na sprawdzenie, ile z ciebie pozostało. Sprawię, żebyś znowu przeżył swój horror.
Proszę wrzucić pięć monet. Proszę wrzucić pięć monet.
Proszę wrzucić pięć monet.
Próbujesz oszukać
Freddy'ego. Próbujesz oszukać Freddy'ego.
Freddy?
Tego nie lubi.
Dziękuję za wrzucenie pięciu monet.
Zobaczmy, jak wiele razy cię zdejmę. Zapewniam cię, bardzo jestem prawdziwy. Tym razem jest więcej niż tylko przerażająca iluzja. Wiemy, kim są nasi przyjaciele. I ty nie jesteś jednym z nich.
Pokazy mają swoje pory. Ani minuty przed, ani minuty później. Zaraz opadnie twa kurtyna! Przepraszam, ale nie ma miejsca dla nas dwóch na tej scenie. Występ został stworzony przeze mnie i go dostarczyłem. Bis! Wygląda na to, że nie dałeś rady przybyć na moje show. Przywiozłem moje show do ciebie.
Odtworzono mnie, ale nie przez ciebie. Przez tego, którego nie powinieneś zabijać. Żadne światło cię nie ocali. Jaki dar, żeby się rozsmakować ofiarą, która nie może umrzeć. Podarowano mi ciało, abym cię dręczył. Zawsze ukrywałem się w twym cieniu.